Jeśli nie jesteś graczem i tak do końca nie kumasz, o co chodzi w tym całym gamingu, to powinieneś przyjechać do takiego miejsca jak Intel Extreme Masters, żeby zobaczyć, jak bawią się gracze, którzy przyjeżdżają tu po to, żeby cieszyć się wspólnym hobby i cieszyć się grami, po prostu spędzić razem czas w gronie ludzi, którzy lubią, uwielbiają to samo co oni.
Bizant? Dobra, już lecę. W sobie co lubię najbardziej? Odwagę.
Najbardziej lubię w sobie to, że w sumie dziękuję tacie, że mnie wychował na panienkę, która uwielbia grać w gry komputerowe, a nie która się zajmuje paznokciami.
Znaczy, no ja lubię tylko jego i tak generalnie on jest częścią mnie, to można tak?
Is it hard?
Hard?
You know, to stay calm and all that?
Oh, during the match?
Yeah.
Yeah, it's pretty hard, but when you play enough on stage, it's usually pretty,
It's like playing at home?
It's pretty natural to stay calm at that point.